Jak pokonać głód alkoholowy? Czyli co zrobić w momencie, kiedy występuje u Was bodziec, wyzwalacz i macie silną potrzebę sięgnięcia po alkohol. W tym filmie dam Ci 3 sprawdzone narzędzia, z których możesz bezproblemowo korzystać w każdej sytuacji i będą to surfer, wehikuł czasu oraz tajemniczo brzmiący protokół 3Z. A ja nazywam się Staszek Średziński, jestem terapeutą i trenerem trzeźwości oraz przede wszystkim niepijącym od kilkunastu lat alkoholikiem i na tym kanale odpowiadam na Wasze pytania z komentarzy oraz dzielę się wiedzą i doświadczeniem w wychodzeniu z nałogu. Ale zanim zaczniemy, taka szybka informacja, ruszyła grupa wsparcia dla osób, które rzucają alkohol, gdzie ja oraz inne osoby, które wychodzą z nałogu, dzielą się swoimi doświadczeniami, przemyśleniami oraz wspierają się nawzajem. Także jak coś, to zapraszam Cię, cyknij mi maila, tam wszystkie szczegóły. Wszystkie techniki, które teraz omówimy, są ze sobą połączone, a tak naprawdę najważniejsza jest to ostatnia, która łączy te dwie pierwsze ze sobą. Zbiera je w kupę i daje Ci całe jednorodne narzędzie. Dlatego zaczniemy od pierwszego i przejdziemy po kolei dalej. Pierwsza technika, surfer. Co potrzebuje surfer do surfowania? Potrzebuje fali. I właśnie taką falą jest Twój głód alkoholowy. To nie jest coś, co jest cały czas. To nie jest tak, że Ty cały czas siedzisz, Jezu, muszę się napić, Jezu, muszę się napić. Nie. To płynie niczym fala. I teraz źródłem sukcesu, żeby przetrwać ten chwilowy atak, bo on jest tylko chwilowy, jest to, żeby w momencie, kiedy ta fala dochodzi do takiego punktu kulminacyjnego, kiedy już jest tak źle, że już naprawdę nie wiesz, co ze sobą zrobić, należy po tej fali posurfować, aż ona opadnie. Jeżeli wiemy o tym, według naukowych badań, że ta fala trwa maksymalnie 90 sekund, to w tym momencie musimy zająć myśli, znaleźć coś, co pozwoli ci się zrelaksować, odpuścić i przeczekać, aż ta fala opadnie. Bo to, jak tą falę zobaczyć, kiedy ona zaczyna rosnąć, to pokażę ci w punkcie ostatnim, w protokole 3Z. Ale tutaj jesteśmy w miejscu, kiedy ta fala narosła do samej góry, kiedy jesteś nabuzowany, kiedy już cię wszystko nosi, wszyscy cię drażnią, kiedy myślisz tylko o tym, kurwa, najchętniej bym poszedł się napić. Co wtedy zrobić? A no właśnie nic. Łatwo powiedzieć. Nie do końca. Możesz tutaj zastosować na przykład jakąś technikę oddechową. Jedną podstawową jest oddychanie pudełkowe. Zostawię Wam link w opisie, żebyście sobie pobrali, zobaczyli, jak to wygląda. Jak będziecie chcieli, to nie ma problemu, żeby Wam to omówił w filmiku. Pozwalam sobie na to, żeby za pomocą oddechu, za pomocą techniki na przykład oddechowej, nie sięgnąć po alkohol przez te 30, 60 lub 90 sekund tak naprawdę tego maksa, tego momentu, kiedy pokłóciłem się z żoną, kiedy jestem... Nie muszę wyjść z domu. Nie muszę trzasnąć drzwiami, mogę odpuścić, wypuścić powietrze jak z balonika i ta fala posurfować na dół. Taką najprostszą techniką oddechową będzie policzenie do 10. Stary, jest źle, ciśnie cię, jesteś nabuzowany, bo cię szef wkurzył, bo wracasz do domu, bo siedzisz w samochodzie i myślisz, kurde, wezmę, napiję się piwa i mi przejdzie, zanim wejdę do domu, bo znowu się będę kłócił, bo będą dzieciaki, bo będzie trudno. I w tym momencie zamiast to zrobić, kiedy właśnie jest ten punkt kulminacyjny fali, Siadasz w tym samochodzie, zamykasz oczy, zaczynasz liczyć powoli do 10, nie myśląc o niczym. Zwyczajnie po prostu nie myśląc o niczym. I w tym momencie się nagle okaże, że uspokoiłeś oddech, uspokoiłeś siebie, myślisz sobie, kurde, czy ja na pewno chciałem się napić? Możesz pomyśleć o zupełnie czymś innym. I tutaj wchodzi nam druga technika, czyli wehikuł czasu. Ja wiem, nazwa kosmiczna. Ale polega ona po prostu na tym, że w momencie, kiedy mamy ten punkt kulminacyjny, nie stosujemy techniki oddechowej, nie stosujemy liczenia do 10, tylko cofamy się w swojej głowie do wspomnień, kiedy ostatni raz mieliśmy totalny zjazd po alkoholu. Kiedy było rzyganie, kiedy był totalny kac, kiedy się źle czuliśmy, kiedy mało nie umarliśmy. Przypominasz sobie wszystkie somatyczne i psychiczne objawy, które wtedy miałeś oraz konsekwencje tych objawów. Czyli następnego dnia co się działo. Czyli to, że na przykład w tym momencie po tym największym zachlaniu żona wywaliła cię z domu, albo mąż cię kopnął w dupę i zostawił na ulicy. Albo straciłeś kasę, albo cię pobili, albo wylądowałeś w szpitalu, albo, albo, albo. Tego może być cokolwiek. Tym wehikułem czasu przenosisz się w miejsce, które było dla ciebie najgorsze, które wspomnienie jest najgorzej związane z alkoholem. Najgorsze wspomnienie. Nasz mózg ma to do siebie, że jak coś sobie wyobrażamy, to od razu to czujemy. Dlatego we śnie potrafimy przeżywać wspaniałe przygody. Dlatego jak się czegoś boimy i mózg o tym pomyśli, to naprawdę odczuwamy silny stres, a nawet czasami ból. Tak to wygląda. I tak samo jest w tym wypadku. Jak sobie to wszystko przypomnisz, to momentalnie będziesz czuł nawet smak tego syfu w ustach. Co to da? To ci się odechce pić. Bo dobrze wiesz, że każdy alkoholik na kacu, w momencie, kiedy miał bardzo duży zjazd, czy cokolwiek innego, ale związane z tym, że jest bardzo źle, co sobie myślał? Nie, nigdy więcej się nie napiję, nie? No właśnie. I pozwoli ci to na to, żeby początkowy aspekt, czyli surfowanie, spokojnie dokończyło dzieła. Żebyś mógł zjechać na tej fali z powrotem do momentu, kiedy jest płasko i pójść do chaty, czy zrobić coś, co naprawdę potrzebujesz. I tutaj wchodzi trzecia technika. 3Z. Zobacz, zrozum, zareaguj. Proste, banalne, do skorzystania przez każdego, nawet nie zdając sobie sprawy, codziennie korzystasz z tej techniki non-stop. Przykład? Jedziesz samochodem i widzisz na drodze, że nagle mrugają światła awaryjne, z daleka widać jakieś dziwne czerwone, widać jakieś pomarańczowe, jakieś roboty drogowe. I co robisz? Podjeżdżasz bliżej. To jest zobacz, żeby się rozejrzeć, o co chodzi. Zrozum. Punkt drugi, czyli aha, czyli jest mijanka, czyli muszę poczekać. Punkt trzeci, zareaguj. No to staję, czekam, aż się zmieni czerwone na zielone, jadę dalej. Tak dokładnie to działa. I tak samo jest to głodem alkoholowym. Dlatego ta technika łączy dwie wcześniejsze w jedno. Ona pozwala ci na to, żeby zacząć na co dzień obserwować swoje reakcje, czyli zobacz, obserwować swoje reakcje na różne bodźce, które cię atakują. I tu wracamy do wyzwalaczy, czyli zrozumienia, że dana sytuacja, dany bodziec spowodowała u mnie ssanie, głód alkoholowy, czyli początek wystąpienia tej fali. Moment, kiedy aha, Zdenerwowałem się, zachciało mi się pić. Obserwacja. Zobaczyłem. I teraz przechodzimy do drugiego Z, czyli zrozum. Na czym to polega? Za każdym razem, kiedy masz jakąkolwiek sytuację stresującą, to może być nawet wygranie w totka. Twój organizm jest przyzwyczajony do tego, że ucieka w alkohol, nie? Może jest tak, że ty tak naprawdę nie chcesz się teraz napić, dlatego zrozum, tylko skonfrontuj się ze swoimi emocjami, uczuciami, co tak naprawdę w tobie wystąpiło. Czyli na przykład jadę do domu samochodem i myślę o tym, że o ja zostanę w Żabce, ja bym się napił piwa, ale bym się napił piwa. Ja tak naprawdę ty nie potrzebujesz napić się piwa, tylko co potrzebujesz? Odpocząć, zrelaksować się, zjeść, nie? Czyli wystąpiło uczucie zmęczenia, emocje z tym związane to stres, takie nieprzyjemne uczucie zmęczenia całego organizmu, świadomość tego, że powrót do domu, gdzie są dzieciaki, gdzie jest żona, gdzie jeszcze trzeba coś tam ogarnąć, nie pozwoli mi na to, co bym chciał, czyli na ten odpoczynek. Czyli w tym momencie już widzisz, że nie potrzebujesz się napić, że ty potrzebujesz wejść do domu i mieć chociaż 15 minut dla siebie, nie? I teraz ostatnie, zareaguj. Masz dwie opcje. Jedną z tych opcji jest tak, stanąć pod Żabką, kupić sobie 4 browary, jeden obalić w samochodzie, wejść do domu, zrobić awanturę, wyjść po następnej jak co dzień, nie? Ale druga opcja jest taka, żeby wjechać na chatę, powiedzieć: cześć kochanie, cześć dzieciaki, jestem bardzo zmęczony, słuchajcie, ja zjem, wykąpę się, wezmę sobie prysznic i wtedy przyjdę, uwalę się przed Netflixem, możecie po mnie skakać. Możemy gadać. Dajcie mi 15 minut. Jest różnica, nie? Możesz zareagować na ten głód alkoholowy w sposób logiczny. Więcej, sama świadomość tego, że aha, dobra, to mnie jest potrzebne teraz coś zjeść, bo ja cały dzień dzisiaj nic nie jadłem, zapitalam, dlatego mam ssanie w żołądku. I może jak zjem, mi będzie lepiej, nie? Albo był bardzo trudny dzień w robocie, kłóciłem się, denerwowałem, byli trudni klienci i tak naprawdę to ja bym chciał albo się schować do szafy, niech mi nikt do mnie nic nie gada, to weź sobie prysznic. Albo muszę wyrzucić z siebie to napięcie w sposób konstruktywny. Dobra, to ja se pojadę dzisiaj na siłownię wracając, albo będę się kochał całą noc z żoną. Bez różnicy. Powiedz jej o tym zresztą, bo to jest też kolejny aspekt, że my ze sobą nie gadamy. Ale nie reaguj na każdy bodziec tak samo. Znajdź to, co naprawdę potrzebujesz i zareaguj tak, jak naprawdę potrzebujesz. I wracając do punktu pierwszego, czyli do fali, do surfowania po tej fali, jeżeli nie możesz spełnić w tej chwili tego żądania, no bo jesteś, nie wiem, w drodze, w trasie i tak dalej, to nie rób nic. Pozwól tej fali przepłynąć. Policz do 10, pozwól temu odpłynąć, bo ta świadomość tego, aha, to nie jest tak, że ja się muszę napić. To organizm wymyślił sobie, że to będzie droga relaksu, pozwoli ci tego nie zrobić i za 2 minuty na następnym skrzyżowaniu już ci to zwisa. Podgłoś sobie muzykę w tym samochodzie. Jeżeli jedziesz autobusem, włącz sobie coś na słuchawki, co lubisz. Znajdź sobie sposób relaksacji, który pozwoli ci odpocząć, który pozwoli dać ci to, czego naprawdę potrzebujesz. A jeżeli chcesz mieć pewność, że ta twoja abstynencja będzie coraz bardziej trwała i coraz bardziej będziesz trzeźwiał, trzeźwiała, to zapraszam cię do obejrzenia tego filmu, gdzie pokazuję 7 standardowych głównych błędów, które popełniają osoby rzucające picie.